Zespół Szkół Rolnicze Centrum Kształcenia Ustawicznego w Czernichowie. Kochasz zwierzęta duże i małe? Przyroda to twój żywioł. Sprawdź ofertę Zespołu Szkół Rolniczego Centrum Kształcenia Ustawicznego w Czernichowie. Tutaj możesz zostać technikiem weterynarii, technikiem hodowcą koni lub technikiem rolnikiem.
Oferta Zespołu Szkół Rolnicze Centrum Kształcenia Ustawicznego w Czernichowie jest bardzo atrakcyjna dla naszych potencjalnych uczniów. Proponuję Wam kierunki prestiżowe, takie jak technik weterynarii, technik hodowca koni oraz wiele innych, które możecie znaleźć na naszej stronie internetowej. Poza tym uczniowie korzystający z edukacji u nas mają możliwość praktycznie nauczania się zawodów, które Państwu proponujemy. Mamy na terenie szkoły żywe zwierzęta, prowadzimy hodowlę krów, prowadzimy hodowlę koni. Młodzież bezpośrednio może korzystać z pracy przy samych zwierzętach. Stąd te kierunki są bardzo atrakcyjne w naszej placówce.
Po ukończeniu technikum weterynarii w naszej szkole możecie pracować w różnych lecznicach weterynaryjnych jako pomoc. Możecie pracować także jako pomoc w zoo. Możecie założyć swoją działalność gospodarczą i na przykład być rolnikami albo także pracować tam, gdzie możecie pielęgnować zwierzęta, czyli na przykład możecie założyć swoją, swój zakład gromerski. Także możecie pracować w inspekcji weterynaryjnej. Jest bardzo szerokie pole do popisu po ukończeniu technikum weterynaryjnego.
Dzięki nauce na kierunku technik weterynarii mogę rozwijać swoje możliwości, moje zainteresowania, mogę pomagać zwierzętom i mam szersze pole do wyboru studiów w przyszłości.
Po ukończeniu technika hodowcy koni można prowadzić własną działalność gospodarczą. Po zdaniu dwóch kwalifikacji uzyskuje się kwalifikację do prowadzenia gospodarstwa rolnego. Można pracować w stadninach prywatnych, państwowych. Po ukończeniu szkoły można zdobyć tytuł instruktora jazdy konnej, po ukończeniu oczywiście kursu.
Można prowadzić e, usługowo hotel dla koni i wszelkie działalności agroturystyczne.
Po ukończeniu technikum hodowli koni chciałabym stworzyć własną działalność gospodarczą zajmującą się rozrodem oraz chowem koni. Aktualnie mam trzy konie, ale mam nadzieję, że będzie ich więcej.
Absolwenci technikum rolniczego są dobrze przygotowani do prowadzenia własnego gospodarstwa, do nauki w szkołach wyższych, do pracy w jednostkach usługowych pracujących na rzecz rolnictwa. Współczesne gospodarstwo rolne to wiedza z produkcji roślinnej, z produkcji zwierzęcej, ale także elementy rachunkowości rolnej. I tego wszystkiego uczy nasza szkoła.
Po skończeniu szkoły rolniczej w Czernichowie chciałbym założyć swoje gospodarstwo rolne, które będzie zajmować się głównie hodowlą bydła mlecznego rasy Jersey. Chciałbym, aby to gospodarstwo było zmodernizowane i jak najbardziej nowoczesne.
Marzysz o pracy ze zwierzętami? A może twój konik to hodowla roślin? Nie zwlekaj i spełnij swoje marzenia. Dobry zawód to pewna przyszłość. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.